Co dalej ze Śródmieściem? Coraz mniej jest tu mieszkańców, a coraz więcej turystów. Nawet kilka tysięcy mieszkań stoi pozornie pustych, ale wynajmowane są na platformach takich jak Airbnb czy Booking. I coraz częściej możemy zobaczyć takie widoki. Czy miasto wprowadzi strefy wolne od Airbnb? O tym już za chwilę. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Śródmieście Warszawy? Czy rzeczywiście jest tak, że tych mieszkańców stopniowo ubywa, coraz mniej jest osób, a coraz więcej takich, bym powiedział, gości na chwilę?
Tak, to pokazują jasno statystyki, które miasto przygotowało we współpracy z Uniwersytetem Warszawskim. Z raportu przygotowanego przez właśnie te podmioty wynika, że trzy i pół procent mieszkań w Śródmieściu należy właśnie do tego biznesu, czyli jest wynajmowane przez osoby prywatne czy też firmy na portalach typu Airbnb, po prostu na najem krótkoterminowy.
Mówimy o Śródmieściu.
Tak, tylko w Śródmieściu.
Mhm.
To też, też inna statystyka, którą mogę przywołać, to fakt, że w ogóle siedemdziesiąt pięć procent wszystkich mieszkań na tych portalach w Warszawie leży nie, nie dalej niż pięć kilometrów od metra centrum. Czyli tak naprawdę widzimy, że ten cały rynek koncentruje się gdzieś w takim małym obszarze Warszawy. I to też widać po moich rozmowach z mieszkańcami, że oni rzeczywiście zwracają uwagę na ten problem i rzeczywiście jest on czasami dokuczliwy właśnie dla mieszkańców Śródmieścia.
Dlaczego on jest dokuczliwy? Czemu mieszkańcy nie chcą, żeby te mieszkania na najem krótkoterminowy, czy właśnie w portalach, jak wymieniłem, były w ofercie tutaj?
Podam przykład może mojej rozmowy z jednym z mieszkańców Starego Miasta, bo to jest taki obszar rzeczywiście atrakcyjny turystycznie, który przyciąga wielu turystów, wielu, wiele osób, które właśnie wynajmują takie lokale dla, dla turystów na kilka dni, na tydzień, na dwa. On mówi o tym, że tak naprawdę osoby mieszkające w tych kamienicach na Śródmieściu, w Śródmieściu, w Starym Mieście zmagają się z tymi turystami i to wygląda tak, że po prostu hałas, zanieczyszczenia, imprezy na klatkach schodowych. I to jest tym bardziej dokuczliwe, że w tej części Warszawy tak naprawdę są całe ulice, gdzie jest praktycznie tylko ten najem krótkoterminowy i pojedyncze lokale zamieszkane przez właśnie takich zwykłych, stałych mieszkańców. No i oni są w tym problemie trochę osamotnieni, no bo rzeczywiście nie dość, że za oknami mają często imprezy, też tych ma- masę turystów, tłumy prze-, przewalające się przez te ulice, to też w ich własnych blokach wygląda to tak, że dalej są te imprezy, dalej są te same problemy, co za oknami, tak? Więc to, to jest jedna rzecz, to tak wygląda na, na Starym Mieście, ale podobnie jest też w innych częściach Śródmieścia często, na przykład na Chmielnej jest budynek z, z założenia urbanistycznego ściany wschodniej przy ulicy Chmielnej, taki charakterystyczny wieżowiec.
Mhm.
I on praktycznie też w całości, czy też w większości jest przeznaczony na Airbnb i to można zauważyć chociażby po kłódkach, które zwisają po prostu przy jego elewacji, przyczepione do różnych rur, czy też do stojaków na rowery przed.
Czyli trochę, trochę jest tak, że zamiast takiej profesjonalnej usługi turystycznej typu hotel, mamy do czynienia z, no, no z czymś, co jest trochę, trochę bardziej rozproszone i trochę inne. Pytanie, czy to jest tak, że nagle mieszkańcy zdecydowali się, że swoje mieszkania w Śródmieściu będą tam wynajmować, czy to jest jednak jakaś bardziej zorganizowana rzecz? Jak to wygląda, jeśli chodzi o liczby, o procenty, jeśli chodzi o, o właścicieli tych mieszkań i osoby oferujące nocleg?
Mhm. Z tego wspomnianego raportu wynika raczej, że ten biznes jest skoncentrowany w takiej wąskiej grupie posiadaczy, jakichś biznesmenów czy też firm, bo aż siedemdziesiąt cztery procent ofert na tych portalach do najmu jest w rękach, powiedzmy, osób, które zarządzają co najmniej czterema lokalami. Czyli to oznacza, że jeśli ktoś już się decyduje na, na ten biznes, to zazwyczaj jest to osoba, która ma więcej niż jeden lokal. Jest to osoba, która gdzieś ma do tego podejście raczej takie biznesowe niż stricte rodziny na przykład, które postanowiły wynająć swoje jakieś dodatkowe mieszkanie, tak? Jakby te statystyki jasno wskazują na to, że tutaj mamy raczej do czynienia z wielkim biznesem niż z jakimiś takimi formami dorabiania sobie na boku. No i też trzeba powiedzieć, że ten najem krótkoterminowy rzeczywiście może być atrakcyjny dla, dla osób prowadzących biznesy, dla biznesmenów, bo średnio w Warszawie zarabia się na tym czterdzieści tysięcy na czysto rocznie, tak? To jest przeciętna, przeciętna liczba. Podejrzewam, że też osoby, które mają więcej niż jeden lokal, to mogą na tym naprawdę zarabiać grube, grube tysiące. O tej koncentracji tego biznesu w rękach tej wąskiej grupy świadczy też fakt, że pięć procent ogólnie profili, które działają na stronach typu Airbnb, odpowiada za ponad pięćdziesiąt jeden procent aktywnych ofert i siedemdziesiąt trzy procent w ogóle całych przychodów w całym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Mhm. Czyli tak, wiemy, że to jest wąska grupa osób, która zajmuje wiele lokali, zajmuje się najmem tych lokali na, na dość szeroką skalę. Czy jest taki proces, może o nim wiesz, że to są osoby, które starają się powiększać swój biznes, to znaczy skupują coraz więcej mieszkań w Śródmieściu po to, żeby oferować je na takich platformach?
To znaczy, wydaje się, że po prostu ten rynek w Warszawie cały czas się rozwija, więc wygląda to tak, że nie mam takiej informacji, czy to są jakieś konkretne osoby, które skupują, ale z tych statystyk wynika, że prawdopodobnie to mogą być rzeczywiście jakieś większe firmy, które mają w rękach coraz więcej tych mieszkań, ale na pewno powiększa się jakby ogólna liczba wszystkich mieszkań wystawionych na najem krótkoterminowy w, w Warszawie, bo jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku to było nieco ponad sześć tysięcy ofert.
Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to już prawie dziesięć tysięcy, więc mamy tutaj wzrost o blisko cztery tysiące, jak wynika właśnie ze statystyk miejskich.
Czyli możemy powiedzieć, że dziesięć tysięcy mieszkań jest jakby wyjętych z tego zasobu mieszkaniowego, mimo że w Warszawie mieszkań cały czas potrzeba i są wrzucone w ten rynek najmu krótkoterminowego.
Tak, tak wynika z statystyk w tym raporcie i tu trzeba też przyznać, że nawet autorzy tego raportu zaznaczają, że to może być niedoszacowane, bo oni się opierali głównie właśnie na portalu Airbnb, a wiemy, że też jest kilka innych. Więc tutaj ta realna liczba może być jakby zdecydowanie jeszcze większa, tak?
Mhm. To zapytam o regulację, no bo to jest tak, że coraz więcej miast, ale też coraz więcej mówi się o najmie krótkoterminowym i poddaje się w wątpliwość, czy powinien funkcjonować tak, jak to funkcjonuje teraz. Czy są planowane jakieś zmiany prawne, które bardziej uporządkują te biznesy?
Tak, to, te, te rozporządzenie, rozporządzenia, te regulacje są narzucane trochę przez Unię Europejską, bo w tej chwili właśnie chociażby ten raport, o którym mówię, powstał jakby z inicjatywy miasta, ale przez to, że Unia Europejska uchwaliła przepisy, które nieco zmuszają jakby polskich urzędników do działania. Chodzi o rozporządzenie unijne, które zostanie wcielone w życie, zacznie działać w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i do tego czasu Polska, jak i inne kraje członkowskie muszą stworzyć taki centralny rejestr mieszkań wystawianych właśnie na najem krótkoterminowy na portalach takich jak Airbnb, co ma doprowadzić do takiej, takiego porozumienia pomiędzy tymi krajami i takiego bardziej spójnego zarządzania dla wszystkich krajów członkowskich tym rynkiem najmu krótkoterminowego, bo też wszystkie te kraje europejskie, miasta te turystyczne mają podobne problemy co, co Warszawa. Ale oprócz tego tematem interesuje się też Ministerstwo Sportu i Turystyki. Oni też pracują nad własnymi rozwiązaniami prawnymi, które mogłyby w pewien sposób wyregulować ten, ten cały rynek, zmniejszyć jego problematyczność. I takim pomysłem, który teraz proceduje się w ministerstwie, jest potencjalna ustawa, która pozwalałaby samorządom uchwałą samorządową wprowadzenie takich stref bez, bez Airbnb w mieście, czyli w praktyce wyglądałoby to tak, że samorządy mogłyby wyznaczyć jakiś teren, gdzie nie można byłoby prowadzić tego typu biznesu właśnie.
Powiedziałeś, że to jest tak, że jest to pewien problem, z którym mierzy się nie tylko Warszawa, ale mierzą się różne miasta w Europie czy na świecie. Jak to wygląda gdzieś indziej? Bo wiem, że przygotowując też artykuł, który można przeczytać na stronie Raportu Warszawskiego, sprawdzałeś, jak to wygląda w innych krajach i w innych miastach. Tam są takie przykłady, że ten najem już był na tyle trudny dla mieszkańców, dla całej społeczności, że, że miasto, że miasto swoją polityką wpłynęło na, na działanie tego biznesu.
Mhm. Mhm. Jeszcze może zaznaczę, że w Polsce w tej chwili tych regulacji za bardzo nie ma, ale to wygląda tak, że polscy, polscy biznesmeni muszą zgłosić tą swoją działalność do Urzędu Skarbowego jako działalność hotelarską, ale Z tego co wiadomo, co jest też taką tajemnicą Poliszynela, to wiele osób tego nie robi, bo po prostu unika płacenia podatków, więc w praktyce te regulacje po prostu nie działają. A w innych miastach to już od lat tak naprawdę ten problem jest jakby adresowany przez urzędników, przez prawników. Chociażby w Amsterdamie, który był takim pionierem, jeśli chodzi o właśnie regulację tego rynku, obowiązują pewne limity, to znaczy dane mieszkanie, dany lokal może być najmowany pod najem krótkoterminowy tylko na trzydzieści dni w roku i jednocześnie nie może korzystać z niego więcej niż cztery osoby. Podobne regulacje są też w Londynie, z tym, że tamten limit jest nieco wyższy, tam można wynajmować przez dziewięćdziesiąt dni. Jeśli chce się tą barierę przekroczyć, trzeba mieć już specjalną licencję, specjalne, specjalne pozwolenie od władz miasta, a w przypadku, gdy się je złamie, to można się spodziewać kar finansowych. No też są, też, też wiele innych miast ma podobne rozwiązania. Też taka bardzo rygorystyczna jest w tej kwestii na przykład Barcelona, gdzie ten poziom tego problemu Airbnb jest bardzo wysoki.
No tam chyba od lat była taka sytuacja, że mieszkańcy burzyli się, wiedząc, że mówili, że coraz trudniej żyć w tym mieście po prostu zwyczajnym mieszkańcom.
Tak, tam ta sytuacja już jakby jest nieporównywalna z tym, co widzimy w Warszawie, bo tam wręcz po prostu to miasto, miasto w dużej części jest przeznaczone głównie dla turystów i jest praktycznie do życia dla takich zwykłych mieszkańców, ale też władze próbują coś z tym zrobić i już powoli też zakazują wręcz tego, tego najmu krótkoterminowego tam. Więc tak naprawdę tych przykładów jest dużo w, w całej Europie i wydaje się, że też że będzie tych regulacji coraz więcej w Polsce i myślę, że Warszawa też prędzej czy później pójdzie w tę stronę.
Biorąc pod uwagę, że od zawsze patrzyliśmy na te miasta zachodnioeuropejskie, zresztą prezydent Trzaskowski też o tym mówi, że gdzieś tam spogląda. Czekamy zatem na rozwiązania, a państwo będą mogli śledzić postępy i zmiany dotyczące tego rynku bardzo specyficznego, z jednej strony potrzebnego, bo wielu, wiele z nas podróżuje, ale z drugiej strony koniecznego do uregulowania. Będziemy o tym pisać i mówić na stronie Raportu Warszawskiego.